O! Tu był dom matki Meksykana, a teraz ma być Centrum Zdrowia Psychicznego. Pamiętajcie, zdrowie psychiczne jest bardzo ważne. Bez zdrowia psychicznego, jak chora głowa, to zdrowe ręce, nogi, cała reszta też jest bezużyteczna, bo głowa jest najważniejsza. Bez tego mitomania, kłamstwa, urojenia, przypisywanie innym swoich wad. I to właśnie trzeba wyjaśnić. To mają na celu te ostatnie filmy, na przykład na kanale Mleczny Człowiek. One pokazują to, że Krzysiek robi dokładnie to, czego, jak to mówi powiedzenie, nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, czyli przypisuje innym cechy, o które bardzo się denerwuje, że inni przypisują, czyli jak ktoś gada, że trzyma zwłoki matki na strychu, to Krzysiek przypisuje to innym. O, jakiś remont widzę. I tak dalej, i tak dalej. Był pobity, wszędzie jest uważany za wariata, nikt nie chce go wpuszczać na różne spotkania. Jest chciwy, wredny, złośliwy. No niestety jest bardzo trudnym człowiekiem i częściowo jest to kwestia choroby. Niektórzy twierdzą, że tylko charakteru. Nie wiem, ale na pewno utrudnia mu to życie. Łatwiej się żyje, jeżeli ludzie cię szanują, chcą ci pomagać i tak dalej. A gorzej, jak jesteś skłócony i skonfliktowany ze wszystkimi, tak jak Krzysiek od lat 20. Czekam, aż mu ktoś skutecznie pomoże. On nie chce iść do DPS-u, bo twierdzi, że w DPS-ie zamordowali jego brata. No ale nie wiem, czy też jakikolwiek DPS by zechciał go przyjąć z tą jego roszczeniowością taką i nierealnymi oczekiwaniami co do tego, że personel będzie mu poświęcał 24 godziny na dobę. Jeszcze ze 3 osoby wokół niego powinny biegać, a nie tylko jedna przez 20 minut dziennie, tak jak to jest w DPS-ie. No bo nie ma czasu. Jeden pracownik musi obsłużyć 20 na przykład podopiecznych, więc nie może poświęcić Krzysiowi tylko i wyłącznie swojego czasu. No idziemy, zobaczymy, co tam dzisiaj słychać.